Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Niech dobry Bóg wynagrodzi wam waszą mękę, a pamięć o was nigdy nie zginie. Cześć
i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Kochajcie ojczystą ziemię, kochajcie swoją świętą wiarę i tradycję własnego narodu. Wyrośnijcie na ludzi honoru, zawsze wierny uznanym przez siebie najwyższym wartościom, którym trzeba służyć całym swoim życiem.
Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.